Tyle jest do
14 minut po godzinie 8 słuchacie Radia Kaszëbë. Dziś w naszym studiu rzecznik prasowy Pomorskiego Oddziału ZUS, pan Krzysztof Cieszyński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A rozmawiać będziemy o 13 emeryturach, jednorazowych świadczeniach uzupełniających, które dostaną osoby pobierające emeryturę. Ile takich osób jest w województwie pomorskim?
W województwie pomorskim takich osób jest około 480 tysięcy. W większości są to emeryci, jest ich 338 tysięcy, ale oprócz emerytów takie świadczenia dostaną też renciści, w tym ci, którzy pobierają renty socjalne czy renty rodzinne, a także ci, którzy pobierają zasiłki przedemerytalne, nauczycielskie świadczenia kompensacyjne, a także te mamy, które dostały rodzicielskie świadczenie uzupełniające z programu Mama 4+ i już jest ich blisko 4000 w naszym województwie.
Czy jest jakiś warunek, aby te kobiety, które pobierają świadczenie Mama 4+ otrzymały tę trzynastkę? Czy to po prostu emerytura dla mam czworga dzieci musiała zostać w odpowiednim czasie przyznana?
A tutaj emerytura musiała być przyznana w odpowiednim czasie, to musi być świadczenie wypłacane na ostatni dzień kwietnia, czyli świadczenia muszą być wypłacane w kwietniu, żeby otrzymać to dodatkowe świadczenie, czyli na wniosek te panie, które już dostały decyzję, na pewno dostaną też 13. emeryturę, to uzupełniające świadczenie pieniężne.
Myślę, że jedna z ważniejszych informacji, ile wyniesie wypłata trzynastki, bo mówi się 1100 zł, ale jest to kwota brutto.
1100 zł jest to kwota brutto. Takie najczęściej wypłacane świadczenie to będzie 880 zł. To dlatego, że potrącana jest zaliczka na podatek dochodowy, na PIT, a także potrącana jest składka na ubezpieczenie zdrowotne, na składka na Narodowy Fundusz Zdrowia. Także najczęściej będzie to 888 zł, ale to zależy od sytuacji. Na przykład jeżeli jest to świadczenie, które będzie wypłacane za granicę, tam będzie ono zbliżone do 1000 zł.
A kto dostanie inną kwotę, na przykład mniejszą?
A mniejszych kwot tutaj nie będzie. To raczej będzie tak, że to 888 to jest to najniższa kwota. Ona może być w niektórych przypadkach wyższa.
Jeśli ktoś ma prawo do dwóch świadczeń, na przykład z emerytury z ZUS i KRUS, czy dostanie dwie trzynastki?
A tutaj świadczenie będzie tylko jedno.
A czy trzeba składać jakiś odpowiedni wniosek o tę trzynastkę, czy to bez wniosków się odbywa?
Nie ma żadnych wniosków, świadczenie jest wypłacane z urzędu, więc żadnych dodatkowych dokumentów nie składamy. Świadczenie będzie wypłacane bez potrzeby żadnego uzupełniania dokumentów. Będzie wypłacane razem z tym świadczeniem, które będzie otrzymywane w maju.
A czy osoby, które dostają świadczenia przedemerytalne, także będą objęte tym świadczeniem trzynastkowym?
Tak, tutaj zasiłek przedemerytalny jak najbardziej wchodzi w grę, też otrzymują takie świadczenia.
To jeszcze powiedzmy, kiedy zostaną wypłacone te świadczenia? Czy w jednym terminie, czy w kilku terminach?
Będą wypłacane w kilku terminach razem z świadczeniami wypłacanymi w maju.
Pierwszy termin majowy będzie realizowany już w kwietniu, więc prawdopodobnie 30 kwietnia już pierwsi emeryci będą mogli dostać to świadczenie.
Już wspominał pan, że emeryci, którzy mieszkają za granicą, dostaną tak zwaną trzynastkę. Czy jeśli ktoś na przykład złożył w kwietniu wniosek o emeryturę, ma szansę jeszcze na tę trzynastkę? Mówię tutaj także o tych, którzy mieszkają w Polsce.
Jeżeli złożył wniosek w kwietniu świadczenie będzie przyznawane od kwietnia, tak są przyznawane emerytury, więc dostanie wypłatę najprawdopodobniej w maju, jeżeli będzie zrealizowane w maju, jeżeli będzie zrealizowane później, to po prostu dostanie to w późniejszym terminie, ale jeżeli złożył wniosek w kwietniu, będzie miał na pewno prawo do tego świadczenia.
Mówił pan także, że osoby, które są uprawnione do otrzymania trzynastki, to renciści. Czy ktoś, kto ma czasową rentę, także ma szansę na otrzymanie tego świadczenia?
Tutaj każde świadczenie długoterminowe, więc renta jest takim świadczeniem długoterminowym, jak najbardziej tak, również otrzymuje. Tak samo będzie w wypadku renty rodzinnej na przykład.
Jak rozumiem, rolnicy, którzy nas słuchają, pewnie w dużym, dużym gronie, także mają szansę na te trzynastki. Ci, którzy z KRUS korzystają.
Tak, to świadczenie nie tylko jest wypłacane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, będzie je realizowała też Kasa Ubezpieczenia Rolniczego, a także Zakład Emerytalny Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Wojskowe Biuro Emerytalne. Także wszyscy, którzy pobierają takie świadczenia jak emeryturę czy renty, niezależnie od tego, jaki organ je będzie wypłacał, mają prawo do tego jednorazowego świadczenia.
888 zł 25 groszy na rękę, tyle dostaną emeryci, ale także wszystkie osoby, przypomnijmy może raz jeszcze, wszystkie osoby, które są uprawnione do otrzymania tego świadczenia.
A tutaj to będą emeryci, niezależnie od tego, jaka to jest emerytura, czyli czy to będzie emerytura pomostowa, czy jakaś emerytura wcześniejsza, czy nauczycielskie świadczenie kompensacyjne, tutaj wszyscy emeryci. Oprócz tego ci, którzy pobierają zasiłki przedemerytalne, a także renciści, też niezależnie od tego, jaka to jest renta, czy to jest renta z tytułu niezdolności do pracy, czy renta socjalna, czy renta rodzinna, również otrzymają to świadczenie, a także te panie i tych dwóch panów w naszym województwie, którzy pobierają rodzicielskie świadczenie uzupełniające z programu Mama 4+ również.
I nikt na przykład renty socjalnej przez trzynastkę nie straci.
A renty socjalnej przez trzynastkę nie straci, ona nie podwyższa w żaden sposób tutaj progu, więc nie ma tego problemu. Co też ważne, to świadczenie wolne jest od zajęć komorniczych, czyli komornik nie będzie mógł z tego świadczenia dokonywać potrąceń.
A jeśli chodzi o osoby pobierające rentę rodzinną, czy jeżeli są to na przykład dwie osoby, czy to 888 zł zostanie podzielone na pół, czy każdy z rodziców dostanie po 880 zł?
A świadczenie przypisane jest do renty rodzinnej, więc jeżeli ona jest wypłacana w jednej wysokości, to będzie to jedno świadczenie, które będzie po prostu dzielone proporcjonalnie, tak jak jest dzielona ta renta rodzinna.
Myślę, że chyba wyczerpaliśmy temat trzynastek, ale są jeszcze dwa takie ważne tematy, które warto byłoby z panem dzisiaj poruszyć. Między innymi jeden dotyczy kobiet urodzonych w 1953 roku, ponieważ one mają dzisiaj ostatni dzień na zgłoszenie odwołania o przeliczenie emerytury. Ale wyjaśnijmy dokładnie, o co chodzi.
A panie, które urodziły się w 1953 roku i przeszły na emeryturę wcześniejszą, czyli przed tym powszechnym wiekiem emerytalnym, to wówczas dla nich było 60 lat, tak jak teraz, i potem zdecydowały się na przejście na rentę dożywotnią, już taką normalną, miały niekorzystnie przeliczane świadczenia, dlatego że tą wcześniejszą emeryturę potrącano to wypłacone wcześniejsze emerytury potrącano już z tej emerytury dożywotniej, więc to świadczenie było niższe, czasami nawet miesięcznie o kilkaset złotych. Trybunał Konstytucyjny zakwestionował ten przepis, stwierdził jego niekonstytucyjność. W związku z tym panie mogą ubiegać się o wznowienie postępowania, przeliczenie świadczenia i będą mogły cieszyć się wyższym świadczeniem. Żeby można było to zrealizować, muszą zwrócić się do ZUS-u ze skargą o wznowienie postępowania administracyjnego. Dzisiaj upływa ten termin. Ten termin upływa dzisiaj dla tych pań, które tą drogę z tym świadczeniem emerytalnym zakończyły na etapie decyzji ZUS-owskiej. Te panie, które odwołały się do sądu, termin mają wyższy, dłuższy, dlatego że termin na odwołanie do sądu, na wznowienie postępowania jest 3-miesięczny, więc upłynie 21 czerwca. Natomiast te panie, które tylko skorzystały tylko z wcześniejszej emerytury, natomiast nie wystąpiły o emeryturę dożywotnią, teraz mogą się nią zwrócić i nie będą miały tych niekorzystnych potrąceń.
I jeszcze przypomnijmy emerytury dla kobiet z czworgiem dzieci. Drogie panie, mamy czworga dzieci. Do 30 kwietnia może trzeba się pospieszyć, chociaż nie, to już pewnie się nie uda, żeby otrzymać trzynastkę, bo musi być decyzja wydana, prawda?
A staramy się te decyzje wydawać bardzo szybko, dlatego jest jeszcze szansa. Wniosków wpłynęło nieco powyżej 4000, natomiast do tej pory rozpatrzyliśmy ponad 4000 już tych wniosków. Także właściwie większość jest rozpatrzona, także idzie nam to bardzo sprawnie. Myślę, że jeżeli ktoś złoży teraz wniosek, to być może do 30 kwietnia uda nam się go rozpatrzyć.
No i a ile jest uprawnionych pań, które jeszcze nie złożyły takiego wniosku? Czy mamy takie dane?
Szacujemy, że złożyło około 70% pań już złożyło wnioski, także jeszcze jest grupa pań, które mogą z tego skorzystać.
No to jeszcze powiedzmy dwa słowa o tym świadczeniu.
To jest świadczenie dla tych pań, które poświęciły się wychowaniu dzieci, wychowały tych dzieci, urodziły i wychowały ich czworo lub więcej, dlatego że poświęciły się wychowaniu dzieci, nie mogły skorzystać, nie wypracowały sobie emerytury, czyli albo w ogóle nie mają do niej prawa, bo mają prawo do emerytury niższej niż minimalna, czyli niższej niż 1100 zł. I one będą miały prawo albo do emerytury w wysokości emerytury minimalnej, albo do uzupełnienia tej kwoty tak, żeby osiągnęły tą kwotę 1100 zł brutto. W tym celu muszą złożyć do ZUS-u wniosek. Co ważne, to świadczenie dotyczy też panów, jest ich oczywiście zdecydowanie mniej. Chodzi o panów, którzy po prostu wychowywali dzieci wtedy, kiedy mama tych dzieci zmarła albo je porzuciła.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Naszym gościem był pan Krzysztof Cieszyński, rzecznik prasowy Pomorskiego Oddziału Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Dziękuję bardzo.